Jeśli będziemy mieli taką świadomość, taką wiarę, że imię Jezusa Chrystusa budzi, porusza serce Ojca i przez wstawiennictwo tego imienia będziemy się powoływać i prosić o łaski, to to się stanie.
Mówi nam, że będziecie wiele cierpieć, ale łaska Boża będzie waszą siłą. Wnet Hiacyntę i Franciszka zabiorę do nieba. Dzieci nie rozumieją, ale mówią tak jak Maryja: jeśli taka jest wola Boża, niech się stanie. I oto rozpoczyna się bój o duszę człowieka, bój o świat, aby był Boży i dla Boga, bo Bóg go stworzył, za niego umarł na krzyżu i odkupił.